Cześć! Wyobraź sobie rybę z ludzkimi zębami, lwa morskiego kradnącego połów prosto z rąk albo rekina, który uznaje łódź za idealne miejsce do odpoczynku. Brzmi niewiarygodnie? To dopiero początek. Zanurzmy się w fascynujący świat morskich tajemnic, pełen zaskakujących zwrotów akcji, niczym w hollywoodzkim filmie. Rekin chochlik, przybysz z otchłani. W głębinach na ponad 1300 metrów żyje przerażający rekin chochlik, znany ze swojej wysuwanej szczęki. Pewnego dnia grupa rybaków na Florydzie przypadkowo wyłowiła ten rzadki gatunek. Niestety rekin był już martwy, co skłoniło badaczy do zastanowienia się nad przyczyną jego śmierci, chorobą lub urazem. Najbardziej fascynująca część tej historii wydarzyła się później. Jeden z naukowców, zafascynowany niezwykłym wyglądem rekina, postanowił dokładnie go zbadać. Okazało się, że ten głębinowy drapieżnik to jedyny żyjący członek rodziny Mitsukurinidae. Jego imponująca szczęka nie tylko pomaga mu łapać ofiary, ale również budzi respekt i strach u każdego, kto stanie mu na drodze. Żaglon. Egzotyka głębin. Ocean kryje wiele tajemnic, ale ryba o fantazyjnej nazwie żaglon wyróżnia się nawet wśród najdziwniejszych stworzeń. Ten niezwykły mieszkaniec głębin łączy elegancję z osobliwością. W normalnych warunkach jest rzadko widywany przez ludzi, ale kiedyś rybakom udało się go złapać w pobliżu brzegu. Na pierwszy rzut oka żaglon wygląda smukło i dostojnie, ale bliższe spojrzenie ujawnia jego wyjątkowość. Srebrzysta skóra błyszczy w świetle, a długie ciało wydaje się stworzone do płynnego manewrowania w wodzie. Najbardziej charakterystycznym elementem ryby jest rząd pionowych łusek na grzbiecie przypominających irokeza. Kto by pomyślał, że natura ma takie poczucie humoru? Rekiny wielorybie, giganci w potrzebie. Podczas rutynowej wyprawy w zatoce Chenderawashi rybacy przypadkowo złowili 4 dorosłe rekiny wielorybie i to jednocześnie. Zaskoczeni niecodziennym połowem natychmiast wezwali ekipę ratunkową. Uwolnienie dwóch rekinów poszło sprawnie, ale pozostałe zaplątały się w sieci. Uratowanie gigantów wymagało wielu godzin pracy i dodatkowej pomocy. Cała akcja była zarówno dramatyczna, jak i inspirująca. Rzadki przykład współpracy człowieka z naturą, zakończony szczęśliwym powrotem gigantów do ich morskiego domu. Ryba z ludzkimi zębami. Wśród najbardziej zaskakujących odkryć natury ta ryba bez wątpienia zajmuje czołowe miejsce. Już na pierwszy rzut oka jej niezwykłe cechy przyciągają uwagę. Rzędy idealnie ułożonych zębów, które mogłyby znaleźć się w podręczniku dla dentystów. To jednak ani mutant, ani rezultat zanieczyszczenia środowiska. Ta wyjątkowa ryba, znana jako Sargus owczak, zamieszkuje wody Ameryki Północnej, od Cape Cod i Massachusetts przez Florydę, aż po Zatokę Meksykańską i Brazylię.
Choć jej zęby mogą wydawać się osobliwe, są przystosowane do siekania, a nie żucia pokarmu. Idealnie sprawdzają się do rozłupywania twardych skorup, ponieważ dieta tej ryby składa się głównie ze skorupiaków. Z uwagi na charakterystyczny kształt pyska, sargus owczak bywa również nazywana głową owczą. Lew morski Pancho. Praca na łodzi na środku oceanu może wydawać się monotonna, ale czasami potrafi dostarczyć niespodziewanych emocji. Wyobraź sobie, że nagle pojawia się lew morski, który bezceremonialnie przejmuje twój połów, delektuje się dorszem na twoich oczach, pozwala się pogłaskać, a potem znika, niosąc swoją zdobycz na kolację. Jeśli masz ochotę przeżyć taką przygodę, wybierz się do Zatoki Kalifornijskiej, gdzie można spotkać słynnego lwa morskiego o imieniu Pancho. Rekin gryzie łódź. Rekiny są znane jako potężne drapieżniki o imponujących szczękach uzbrojonych w rzędy ostrych jak brzytwa zębów. Często atakują wszystko, co znajdzie się na ich drodze, nawet łodzie. Pewnego razu podczas połowu grupa rybaków padła ofiarą takiego spotkania, gdy rekin zaatakował ich nadmuchiwaną łódź. Na szczęście zdołali dopłynąć do brzegu na czas, unikając tragedii. Rekin nie był agresywny, ale sytuacja i tak przyprawiła wszystkich o dreszcze. Okoń morski. Okoń morski, znany również jako labraks, to prawdziwy gigant, masywny, silny i nieprzewidywalny. Nawet schwytany przejawia oznaki agresji. Wystarczy spojrzeć na nagranie, na którym ten morski drapieżnik zauważył szansę na ucieczkę i natychmiast ją wykorzystał. Nieźle, prawda? Niebezpieczna konfrontacja. Podczas ekspedycji badawczej grupa naukowców znalazła się w niezwykle niebezpiecznej sytuacji. Poszukiwali żarłacza białego, nieświadomi, że drapieżnik czai się tuż pod nimi, gotowy do ataku. Na szczęście jeden z badaczy znajdował się na wystarczająco wysokiej i stabilnej platformie, co uchroniło go przed wpadnięciem do wody. Ta dramatyczna scena doskonale ukazuje niezwykłe instynkty rekinów oraz podkreśla, jak ważna jest ostrożność podczas badań w głębinach oceanu. Whisky w środku ryby. Niedawno pewien rybak przeżył zaskakującą przygodę, która obiegła internet i wzbudziła sensację na całym świecie. Podczas filetowania dużej ryby na stole wszystko przebiegało zgodnie z planem, aż do momentu, gdy zaczął oczyszczać jej wnętrzności. Ku swojemu zdziwieniu natrafił na coś nietypowego w żołądku ryby. Gdy ostrożnie wyjął przedmiot, okazało się, że to nienaruszona butelka whisky. Rekin na pokładzie. Wyobraź sobie spokojny dzień na morzu. Łowisz ryby, cieszysz się słońcem, gdy nagle z wody wyskakuje wielki biały rekin i ląduje na twojej łodzi. Przez chwilę szamocze się, a potem uspokaja, zdając sobie sprawę, że nie może się wydostać bez pomocy. Choć film z tego zdarzenia kończy się w tym dramatycznym momencie, historia ma szczęśliwe zakończenie, a rekin wrócił do wody.
Inny sposób łowienia. Malediwy słyną z wyjątkowego sposobu połowu tuńczyka. Kraj ten dostarcza około 10% światowej produkcji tuńczyka w puszkach. Tradycyjna technika połowu polegająca na łapaniu pojedynczych ryb na wędkę i natychmiastowym wciąganiu ich na pokład minimalizuje ryzyko przypadkowego złowienia innych gatunków. Malediwscy rybacy koncentrują się na 7 komercyjnie ważnych gatunkach, takich jak bonito i tuńczyk biały, których populacje w tych wodach są wyjątkowo liczne. Nie jest to tylko najlepszy i najbardziej zrównoważony sposób połowu tuńczyka, ale także i wspaniały widok. Rybie trofeum. Dwóch rybaków z dumą pozowało do zdjęć ze swoimi imponującymi zdobyczami. Jednak ich radość nie trwała długo. Z wody wynurzył się lew morski, który zobaczył niezły obiad. Bez wahania wyskoczył na pokład, porwał łupy i zniknął pod wodą. Sprawcą całego zamieszania był dobrze znany, psotny lew morski Pancho. Pingwin na burcie. Każdy z nas ma w sobie instynkt przetrwania, a słodkie pingwiny nie są wyjątkiem. Kiedy ten mały pingwin znalazł się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, ścigany przez orkę, instynkt kazał mu działać szybko. Zdecydował się wskoczyć na pokład łodzi pełnej ludzi, szukając ratunku. Pierwsza próba nie powiodła się, ale pingwin się nie poddał i przy drugim skoku bezpiecznie wylądował na pokładzie. Ciekawe, skąd wiedział, że na łodzi będzie akurat bezpiecznie. Przytulas od lwa morskiego. Pewien mężczyzna przeżył nietypowe spotkanie z lwem morskim, które szybko przerodziło się w serdeczny uścisk. Początkowo zwierzę krążyło wokół niego, sprawiając wrażenie, jakby zamierzało ugryźć. Zamiast tego jednak okazało się, że była to przyjacielska samica lwa morskiego, która po prostu chciała nawiązać kontakt. Szybki uścisk i mężczyzna wrócił na łódkę, choć lew morski chętnie pewnie by się jeszcze poprzytulał. Niedźwiedź złodziejem ryb. Dla tego rybaka połowy zakończyły się niespodziewanym obrotem wydarzeń. Ledwie zdążył złowić rybę, gdy nagle pojawił się niedźwiedź i bezceremonialnie odebrał mu zdobycz. Możliwe, że była to matka szukająca posiłku dla swoich młodych. Na szczęście rybak zachował zimną krew i nie próbował walczyć. Bambusowe pułapki na ryby. Łowienie ryb przez wieki przeszło ogromną ewolucję, ale czasami najprostsze metody okazują się najbardziej skuteczne. Sprytni rybacy wykorzystują pędy bambusa, umieszczając je w błocie, aby połączyć płytkie wody z ukrytym otworem przy brzegu. Dodając odrobinę przynęty, wabią ryby, które podążają za zapachem prosto do pułapki.
Błędna decyzja. Nie każda przygoda wędkarska kończy się sukcesem. Czasami zabawne wpadki przyćmiewają sam połów. Pewien rybak, podekscytowany swoją zdobyczą, zapomniał, co miał wrzucić do wody i jego telefon zakończył swój żywot na dnie. Chyba było warto. Elektropołów. Elektropołów to jedna z najbardziej brutalnych metod połowu ryb, budząca sprzeciw na całym świecie. Ta technika, polegająca na rażeniu prądem w wodzie, skutecznie obezwładnia ryby, ale niesie ze sobą poważne konsekwencje. Nawet ryby, które unikają złapania, mogą przestać się rozmnażać, co prowadzi do zakłócenia równowagi ekosystemu. Choć metoda ta jest zakazana w wielu krajach, nadal bywa stosowana, zwłaszcza w płytkich zbiornikach wodnych. Sprytny złodziej. Wiemy, że żarłacze białe doskonale tropią i atakują swoje ofiary, ale czasem też chcą trochę poleniuchować i marzą, żeby rybacy odwalili za nich całą ciężką pracę. Może i ten żarłacz ukradł spory kawał dorsza, ale zostawił też trochę dla rybaka. I zrobił to nie raz, lecz dwukrotnie. Za każdym razem, gdy człowiek łowi ryby, rekin zjada większość połowu. Sprytne, prawda? Wielorybi rybacy. Wieloryby to mistrzowie w swoim fachu. Najpierw wydmuchują bąbelki, tworząc coś w rodzaju podwodnej sieci, która przyciąga i skupia ryby w jednym miejscu. Gdy ławica jest wystarczająco duża, wyskakują z wody, by zebrać obfity połów. Ta spektakularna metoda jest wynikiem lat ewolucji i współpracy w grupie. Choć czasami wieloryby polują samotnie, największe sukcesy odnoszą, gdy działają zespołowo. Czasami w grupach liczących 20 lub więcej osobników. To doskonały przykład, jak natura potrafi stworzyć skomplikowane i efektywne strategie łowieckie. Niespodziewany połów. Sum plecostomus. Niektóre połowy mogą wyglądać jak sceny z programów przyrodniczych. Taki widok zarejestrowali pewni rybacy, trzymając w rękach niezwykłego suma plecostomusa, rybę, która natychmiast przyciąga uwagę swoim wyglądem. Plecostomus wyróżnia się nie tylko płochliwością i umiejętnością kamuflażu, lecz także nietuzinkowym ubarwieniem przypominającym mozaikę. To mistrz gry wchowanego, więc schwytanie go jest prawdziwym wyzwaniem. Jego oryginalna prezencja sprawia, że zasługuje na miejsce w oceanicznej Galerii Sławy jako jedna z najbardziej fascynujących ryb głębinowych. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.